Załącz. W pięćdziesiątym siódmym kupiliśmy krowę, sprzedali, kupiliśmy siedlisko z domkiem takim, byle jakim. Tylko jeden ten domek i jedna ta była chałupa, a ta druga nie była wykończona. No i, po, i robiliśmy na polu, sadzili buraki, sieli zboże, sprzedawali. I dziadek, ojciec nas, to był majster, budował domy, stodoły, zarabiał dużo pieniędzy dlatego. Kupiliśmy te stodołę, kupili to, kupiliśmy krowę, sprzedali te siedlisko, kupili. Kupiliśmy za buraki te drzewo na te oborę. No dość, że tak, tak się żyło, jak później te dzieci popodrastali, wszystkie poszli się uczyć do szkół. Jednak daliśmy, Janek we Wrocławiu się uczył, Kazik w Zabrzu, Witek w Zabrzu się uczył na szkole tej mech, mechanik, jak to, tych maszyn górniczych, ten mechanik maszyn górniczych. Kazik za kierowcę, Krystyna w gastronomicznej szkole, córka. No i tak się żyło. Przyjeżdżali do domu, a my oboje się zostali. No, zmarł, dziadek zmarł w osiemdziesiątym siódmym roku, ja została sama, sama robiłam dużo, wy przyjeżdżaliście do mnie, wnuczki przyjeżdżali, Robuś, Krzysio, Marek, no Paweł, Dorotka. No dzieci przyjeżdżali do mnie, ale ja mieszkałam sama przeważnie. Sama byłam, do tej pory sama.
No i jestem już i chora po prostu. Kuleję na nogę, noga boli, chora, ale samotna. No i tyle.
A co by babcia chciała jeszcze przekazać dzieciom, wnukom na przyszłość?
A i co ja by chciała przekazać, żeby wam się dobrze powodziło, tym wnuczkom, a jeszcze wnuczków miałam siedem, a teraz prawnuków już mam siedem. I żeby byli szczęśliwe i żyli długo i, i dobrze się im powodziło. Robuś, żeby się z Karolinką brali. Bardzo mnie się ona podoba. Robuś. No. I tak mieszkam dalej. A nie, to jeszcze muszę powiedzieć, zdałam to na jednego syna, podwórko te całe. No i on to patrzy tutaj u mnie. Musicie zrobić zdjęcia, żeby, że to ładnie wygląda. Krzewy ładne, posadzone kwiaty. Sama bym tego nie zrobiła. Przyjeżdżają do mnie i wnuczki, i prawnuczki. No i co tu jeszcze? Nic nie mówić? Chodzę z letniej kuchni, inaczej ubrana. O. A, przepyszne. A nie, bo rano kubek mi się wsadził, bo ja przyjadę do ziemniaków i do Tak żeby miała wyższą temperaturę. Ładnicy. Będzie mnóstwo. No i ja wiem. To zabiera cię?
Nie! Tylko myślałam, że może zapomniała.
Nie, nie. Idę do letniej kuchni. Chodź. Chodź, i ty będziesz, no, będziemy szli obie.
Nie.
Że ty idziesz ze mną.
Nie, nie.